Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. Dzisiaj moim gościem jest Ewa Witkowska-Malinowska. Witam Cię serdecznie, Ewo.
Witam.
Z Ewą, czyli psychologiem, psychoterapeutą, miałam przyjemność już parokrotnie rozmawiać, nie tylko służbowo, ale też prywatnie. Ewa jest właścicielem Centrum Psychoterapii i Wspierania Rozwoju pod nazwą Przestrzeń Akceptacji.
Zgadza się.
Ewa, ostatnio byłaś u mnie, no, miałam przyjemność rozmawiać z Tobą w trakcie wykładu dla Kobieta w Centrum, gdzie rozmawialiśmy o depresji bodajże. A tam tłumaczyłaś zawiłości tej choroby i bym chciała też, żebyś dzisiaj trochę potłumaczyła, czym Ty się na co dzień zajmujesz, bo tak jak powiedziałam, jesteś właścicielką Centrum Przestrzeni Akceptacji.
Mhm.
No więc na pewno jesteś psychologiem i psychoterapeutą, a kim tak naprawdę jesteś? Kim jest Ewa Witkowska-Malinowska?
Kim tak naprawdę jestem? Kobietą z milionem pomysłów na sekundę, mamą dwójki dzieci, która czerpie z tego, co doświadcza w domu <laughs> i przekłada to na pracę, na to, jakie pomysły się pojawiają, ponieważ nie ukrywam, że kiedy szukałam różnych rozwiązań dla swoich dzieci, to czasem czegoś mi brakowało, coś mi nie do końca odpowiadało, więc w pewnym momencie narodził się taki pomysł, żeby takie centrum otworzyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z jednej strony wynikało to z tego właśnie, że nie do końca znajdowałam to, czego potrzebuję w naszym mieście.
Mhm.
Z drugiej strony też z takiego faktu to wynikało, że gdzieś tam moja lista tych pacjentów oczekujących była dosyć długa.
Mhm.
W pewnym momencie jakby to było oczekiwanie około 3-4 miesięcy naprzód, więc uznałam, że to nie do końca jest przestrzeń, w której pacjent może oczekiwać tak długi czas, więc skoro jest taka potrzeba, to może stworzę coś większego.
Mhm.
I
Czyli jest potrzeba na rynku, żeby pacjenci trafiali do psychoterapeutów, do psychologów i tam rozwiązywali poniekąd, można to tak nazwać, swoje problemy emocjonalne. Dobrze mówię?
zgadza się.
Tak? I to jest ten pomysł na tą przestrzeń akceptacji, te kolejki, o których wielokrotnie słyszymy, że ja też słyszę na przykład od wielu swoich znajomych, że ten poszedł na psychoterapię, ten poszedł, bo sobie ludzie nie radzą z problemami. Kiedyś pewnie nie było takich możliwości, więc nie było potrzeby. Teraz są możliwości i są potrzeby rozmawiania z psychologami, z psychoterapeutami i nie wiem, wychodzenia z traum. Tak? Dobrze mówię?
Ja myślę, że potrzeby były zawsze, tylko te potrzeby były nieuświadomione.
Mhm.
Nie było właśnie tej przestrzeni na to, żeby w ogóle je zauważyć, zaopiekować się nimi, no i też nie do końca miał kto się nimi zaopiekować.
Mhm. Mhm. No tak, no bo...
Ta wiedza też była zbyt słaba, żeby wiedzieć, gdzie się pokierować.
Mhm. Mhm. Tego zawodu psychologa aż tak dużo nie było, prawda?
Dokładnie.
I ta dostępność przez to pacjentów do takiej możliwości pójścia na tą przysłowiową kozetkę i porozmawiania, jak to w tych amerykańskich filmach jest, no była naprawdę mała. Ja pamiętam 20 lat temu nie było dostępu do tego, teraz jest i to fajnie, bo może wielu ludziom w ten sposób pomaga to w życiu, broni przed jakimiś działaniami, które mogłyby wpłynąć na ich nie tylko zdrowie, ale i życie. No dobrze, a czym zajmuje się to Twoje Centrum Wsparcia i Rozwoju Przestrzeni Akceptacji?
Przestrzeń akceptacji działa bardzo wielotorowo, ale też kompleksowo i to jest tak naprawdę to, czego mi najbardziej brakowało, czyli wiele różnych specjalizacji, specjalności w jednym miejscu.
Mhm.
Dlatego w moim centrum przyjmują psycholodzy dla dorosłych, dla dzieci, psychoterapeuci, którzy przyjmują zarówno indywidualnie, jak i pary, ale też rodziny.
Mhm. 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 Mhm.
Pracują pedagodzy, logopedzi, prowadzimy treningi umiejętności społecznych, które są prowadzone przez tych właśnie wymienionych specjalistów. Także ten repertuar jest dosyć szeroki. Ostatnio też zaczęliśmy działać w obszarze integracji sensorycznej, czyli czegoś, co jest bardzo potrzebne w dzisiejszych czasach, głównie małym dzieciom, dlatego że kiedyś my jeszcze w naszych czasach biegałyśmy po trawie boso, wisiałyśmy na trzepakach i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzisiaj dzieci tego nie robią, tak?
Tego nie ma.
Kiedyś ta integracja sensoryczna kiedyś odbywała się na podwórku.
Mhm. Mhm.
Teraz jej nie ma, więc dzieci przychodzą na salę, żeby odbyć to, co kiedyś było takie naturalne.
Czyli macie takie szerokie spektrum działania, tak? Tak naprawdę u Was można skorzystać z szeregu różnych usług, które są ze sobą poniekąd powiązane, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. Do tego dochodzą jeszcze warsztaty dla zespołów pracowniczych.
Mhm.
Jeżeli są jakieś trudności w komunikacji, to my takie zespoły opiekujemy.
Mhm.
Prowadzimy też warsztaty dla rodziców, takie psychoedukacyjne.
Mhm.
Warsztaty tak naprawdę od podstaw o emocjach dziecka, o tym, jak je zaopiekować, ale też grupy wsparcia dla rodziców i dla mam w szczególności.
Mhm. Okej. Powiedziałaś, że macie szeroki wachlarz usług, przepraszam, a tak naprawdę kim są osoby w Twoim zespole? Bo Ty musisz mieć duży zespół osób na to, żeby realizować te usługi, prawda?
Tak, na chwilę obecną jest nas ponad dziesiątka.
Mhm.
W ten skład wchodzą psycholożki, psychoterapeutki poznawczo-behawioralne.
Mhm.
My w tym nurcie głównie pracujemy u nas.
Mhm.
Terapeutki integracji sensorycznej, pedagogzki. Tak naprawdę każda z tych dziewczyn jest na różnym etapie rozwoju, dlatego że jest psycholożka, która w tej chwili jest w trakcie szkoły doktorskiej i prawdopodobnie będzie kierować się bardziej w stronę psychologii klinicznej po tym doktoracie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Są psychoterapeutki właśnie poznawczo-behawioralne, ale też są psycholożki, które ukończyły kurs TSR, czyli terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach.
Mhm.
To jest taka terapia krótkoterminowa bardziej.
Mhm.
No, w nasz skład wchodzą też na pewno logopedki, neurologopedki, które mają bardzo duże doświadczenie w pracy z dziećmi, w tym z dziećmi z zaburzeniami rozwojowymi, które w tej chwili dość często diagnozujemy, także głównie spektrum autyzmu.
Mhm. Mhm.
To jest coś, w czym nasze centrum też się specjalizuje.
Mhm. Mhm.
Są trenerki treningu umiejętności społecznych i dwie recepcjonistki, które pomagają pacjentom w odnalezieniu się w tym naszym centrum, prowadzą przez całą drogę, rozpoczynając od tego, że kiedy dzwonią, są kierowani do odpowiedniego specjalisty po wysłuchaniu trudności, a kiedy już pojawiają się w naszym centrum, to też mogą czuć się spokojni, że trafią tam, gdzie trzeba i zawsze uzyskają informacje odnośnie naszych usług.
Mhm. No zaimponowałaś mi tym składem. Jakie usługi oferujecie? To już powiedzieliśmy. Logopeda?
Tak, logopeda, konsultacje neurologopedyczne, wizyty, konsultacje psychologiczne dla dzieci i dla osób dorosłych, ale też takie wsparcie psychologiczne, psychoedukacyjne dla rodziców, psychoterapia indywidualna, psychoterapia par, małżeństw, psychoterapia rodzin, integracja sensoryczna, czyli i diagnoza, i terapia tutaj integracji sensorycznej, trening umiejętności społecznych, no i w zasadzie chyba jeszcze nie wspomniałam o diagnozowaniu spektrum autyzmu.
Mhm. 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 Mhm.
Od niedawna można też u nas wykonać tak zwane badanie ADOS-2, czyli wystandaryzowane, najlepsze prawdopodobnie na chwilę obecną na świecie badanie sprawdzające Na ile możemy podejrzewać, że zaburzenia ze spektrum autyzmu występują.
Co to są za badania?
I tutaj mamy taki bardzo szeroki wachlarz, ponieważ tym badaniem możemy zbadać dzieci od około 12 miesiąca życia.
Mhm.
Tutaj warunkiem jest to, że dziecko chodzi, przemieszcza się, do tak naprawdę nieograniczonego wieku, ponieważ badanie składa się z aż 5 modułów, więc możemy badać dzieci w wieku przedszkolnym, szkolnym, nastolatków i dorosłych.
Mhm.
I co ciekawe, coraz więcej dorosłych się bada i dowiaduje teraz o tym, że rzeczywiście w tym spektrum autyzmu jest.
Że ma autyzm?
Dlatego, że nam się kojarzy najczęściej, takie mam przynajmniej wrażenie, spektrum autyzmu z dzieckiem siedzącym w kącie, nie patrzącym w oczy, bujającym się, krzyczącym, dokładnie, przerysowane.
Mhm. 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 Jak to w filmach są przede wszystkim przedstawiane. Mhm, tak.
Natomiast to spektrum w tej chwili jest diagnozowane naprawdę zupełnie inaczej, na innych zasadach, na innych kryteriach. To, że dziecko utrzymuje kontakt wzrokowy, jeszcze nie oznacza, że nie ma spektrum, czy też je ma.
Mhm.
To, że dziecko gdzieś tam radzi sobie trochę w kontaktach społecznych, to też nie oznacza, że tego spektrum nie ma, dlatego że ono mogło się wyuczyć. Dziewczynki są mistrzami w tej kwestii, świetnie się maskują, natomiast ponoszą ogromne tego konsekwencje.
Mhm.
I to najczęściej wygląda tak, że albo kiedy są w wieku nastoletnim, albo jako kobiety dorosłe, zgłaszają się do nas często z zaburzeniami lękowymi, z zaburzeniami depresyjnymi i wtedy, kiedy z nimi rozmawiamy, zaczynamy czuć, że tam jest coś więcej, że to z czegoś wynika, że ta depresja jest wtórna, że to nie jest tak, że pojawiła się depresja i nie ma nic więcej.
Mhm.
Więc rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o spektrum autyzmu, ono towarzyszyło mi od dawna, już w czasie studiów, po studiach, no i gdzieś w ostatnim czasie też postanowiłam, że rzeczywiście zaangażujemy się też w ten temat, co było tak naprawdę znowu wywołane potrzebą, bo kiedy prowadzimy te treningi umiejętności społecznych, to bardzo często trafiają do nas dzieci właśnie takie, które mają trudności z komunikacją, a jeżeli mają trudności z komunikacją i często jeszcze zaobserwujemy trudności z zakresu właśnie sensoryki, integracji sensorycznej, jakiejś nadwrażliwości, podwrażliwości, a dodatkowo właśnie utrudniony kontakt wzrokowy, no to mamy taką podstawę do tego, żeby sądzić, że tam rzeczywiście coś jest, że to nie jest tylko to, że dziecko w przedszkolu nie może się dogadać z dziećmi, tylko jest tam po prostu coś więcej i to sprawiło, że rzeczywiście postanowiłam, że pójdziemy w to jeszcze głębiej.
Mhm. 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 Zaciekawiłaś mnie trochę tym tematem. A dla kogo psycholog, dla kogo psychoterapeuta?
Psycholog to specjalista, który głównie przyjmuje osoby doświadczające trudności na tu i teraz.
Mhm.
Jeżeli wydarzyło się w naszym życiu coś trudnego, jakaś utrata osoby bliskiej, rozstanie, zmiana pracy, czyli taki kryzys adaptacyjny, jakiś wzmożony stres, czy też trudności rodzicielskie, nieoczekiwane wydarzenia albo bardziej oczekiwane jakieś pojawienie się nowego członka rodziny, wtedy kierujemy się do psychologa.
Mhm. Mhm. Czyli taki świeży problem, świeży.
Jeżeli potrzebujemy. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Ewentualnie jakaś diagnoza,
Mhm.
ewentualnie obserwacja na przykład dziecka, właśnie jeżeli mamy podejrzenia, że coś tam rozwojowo nie gra, no to tym pierwszym elementem w układance będzie właśnie psycholog, który tutaj dokona takiej wstępnej obserwacji, zdecyduje, czy rzeczywiście są podstawy ku temu, żeby działać, żeby sprawdzać, żeby dalej ten temat drążyć, czy też zdecydowanie nie.
Mhm. Mhm. Psycholog. Mhm.
No i taka psychoedukacja, tak, jeżeli mamy jakieś trudności, nie do końca wiemy, jak sobie poradzić, tak adaptacyjnie z naszymi emocjami na przykład, to też jak najbardziej możemy skierować się do psychologa.
Mhm. A psychoterapeuta, rozumiem, ten, który zwiąże się, zajmie się traumami z przeszłości, tymi dalszymi, tak?
Tak potocznie możemy powiedzieć, że psychoterapeuta to ten od grubszych spraw, tak?
Mhm. Aha, okej.
Czyli przede wszystkim od różnego rodzaju zaburzeń psychicznych, zaburzeń nastroju różnego rodzaju, czy to depresji, czy dystymii, czyli takiego zaburzenia, które nie spełnia konkretnie kryteriów depresji, ale jest długotrwałym obniżeniem nastroju, około 2 lat.
Mhm. Mhm.
Wtedy możemy stwierdzić, że pacjent rzeczywiście choruje na dystymię.
Mhm.
Czy też zaburzenia lękowe, które tak naprawdę wraz z depresją są najczęstszymi zaburzeniami,
Mhm.
czy schizofrenia, czy właśnie tutaj jakieś wtórne problemy związane ze spektrum autyzmu, z nadpobudliwością psychoruchową, czyli z ADHD.
ADHD? Mhm. Boże, bo kiedyś myślałam, że może ja mam przez to swoje.
Dokładnie. I różnego rodzaju traumy.
<laughs> Słuchaj mnie, a jakie trudności najczęściej zgłaszają pacjenci u ciebie?
Myślę, że to właśnie w tej chwili jest głównie depresja, czyli taki spadek nastroju, szczególnie obserwowany w okresie.
Mhm. Mhm. No, dzisiaj jest Blue Monday, więc <laughs>
Tak. <laughs> Co ciekawe, Blue Monday, przynajmniej tak z naszej perspektywy psychologicznej, no nie do końca istnieje.
nie istnieje. Mhm. Ale ja myślę, że ta mała ilość słońca, która teraz się pojawia, czyli w ogóle tego słońca nie ma, ten styczeń jest pod tym względem taki trochę ubogi.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Styczeń jak najbardziej, ale tak naprawdę to gdzieś tam już w okolicach tego października, końca października widzimy taki boom, tak, na te wizyty, na umawianie się, na powroty pacjentów, którzy już gdzieś czuli, że teoretycznie jest okej,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Także depresja, ale i właśnie zaburzenia lękowe i zaburzenia lękowe zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Powiedziałabym, że nawet częściej u dzieci niż u osób dorosłych, przynajmniej w naszym centrum.
Mhm. Mhm.
No i na trzecim miejscu, myślę, albo i nawet na drugim ex aequo, uplasowałabym tutaj właśnie spektrum autyzmu.
Mhm.
To jest bardzo dużo, bardzo dużo.
Czyli też dużo tego się pojawia.
Myślę, że to też wynika z tego, że po prostu jesteśmy placówką o takim charakterze, tak? Więc nie ma co tutaj też przeszacowywać.
Mhm.
Na pewno jakby takie mamy wrażenie, dlatego że tym się po prostu zajmujemy, w tym się specjalizujemy.
Zajmujecie? Mhm. I to was...
Natomiast to nie zmienia faktu, że na pewno tego jest bardzo, bardzo dużo.
Mhm. Mhm. Wspomniałaś wcześniej o treningu umiejętności społecznych. To dla kogo taki trening umiejętności? Dla kogo takie zajęcia? TUS tak zwane.
Tak naprawdę TUS, czyli trening umiejętności społecznych, możemy realizować u dzieci. Nie ma ograniczonego wieku, tak? Natomiast u nas od około trzeciego roku życia to są takie zajęcia wtedy bardziej przygotowawcze do wejścia w tę prawdziwą grupę TUS-ową.
Mhm. Mhm.
Natomiast od czwartego roku życia realizujemy już standardowo takie zajęcia i tak naprawdę wiek jest nieograniczony.
Mhm.
U nas na chwilę obecną grupy są do 18 roku życia. Natomiast nie ukrywam, że otwartość mamy taką, żeby stworzyć, jeśli tylko wykreowałaby się potrzeba i byliby chętni dla tych starszych, dlatego że to również jest bardzo ważne wielu dorosłych, szczególnie tych właśnie, którzy gdzieś odkrywają, że to spektrum u nich może być, po prostu by z tego bardzo, bardzo skorzystali.
Dla tych starszych. Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak jak pytasz o to dla kogo, tak naprawdę to spektrum tych oddziaływań jest bardzo szerokie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast przede wszystkim koncentrujemy się na umiejętnościach komunikacji, współpracy w grupie, odnajdywania samego siebie w grupie, tak, czyli nadawania samemu sobie troszeczkę pozycji w tej grupie, odkrywania tego, jaki ja jestem w tej grupie, kim ja jestem, czy potrafię stawiać granice innym, jeśli nie, to tego również się na tych zajęciach uczymy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i uczymy się też płynnie rozpoznawać, nazywać i odszukiwać w sobie emocje, bo to rzeczywiście dopiero, że tak powiem, do nas wchodzi. Tak, to jest coś, co przez wiele, wiele lat było tłumione. Teraz dopiero dzieci tak naprawdę i ich rodzice, ci młodzi rodzice zaczynają odkrywać, że o emocjach można rozmawiać, że emocje to jest coś, co jest tak normalne jak jedzenie obiadu.
Mhm. Czyli nie można się wstydzić.
Dokładnie.
Więc to jest kolejny obszar, który bardzo mocno opiekujemy, na który nakładamy ogromny nacisk, żeby wychować osoby, które już w przyszłości będą pięknie potrafiły komunikować, co czują, stawiać granice, mówić o swoich emocjach, nawiązywać relacje, które są dla nich dobre, zdrowe i ewentualnie wycofywać się, reagować, kiedy te relacje nie są zdrowe.
Mhm. Mhm. Radzić sobie. Mhm. Mhm.
Czyli tak naprawdę kształtujemy taką umiejętność zdrowego postrzegania relacji i siebie w tych relacjach.
Mhm. Wiem, że organizujecie warsztaty dla rodziców, gdzie rodzice są tą grupą. No i teraz pytanie, czy tylko dla dzieci z problemami emocjonalnymi, czy mogą być też na przykład z zaburzeniami rozwoju?
Zarówno dzieci, które mają trudności po prostu emocjonalne, tak, gdzieś tam regulacja emocji, ale również właśnie bardzo bliskie jest mi też oddziaływanie wśród rodziców dzieci z spektrum autyzmu, z ADHD, ale też z różnymi innymi niepełnosprawnościami, czy też z takimi trudnościami ogólnomedycznymi, tak, czyli na przykład dzieci, które mają jakieś wady rozwojowe, wady serca, niedosłuchy, tego typu kwestie.
Mhm. Czyli nie zamykacie się. Mhm. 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 Mhm.
Tutaj też jak najbardziej to oddziaływanie z naszej strony obejmuje.
Mhm. A warsztaty wspierające poczucie własnej wartości, kiedy i dla kogo są kierowane? Bo powiedzmy sobie szczerze, ludzie często ostatnio mają problemy z poczuciem własnej wartości. Powiedzmy sobie szczerze, na przykład social media tego nie ułatwiają, bo
Dokładnie.
ja dzisiaj widziałam takie nagranie Julii Wieniawy, to taka polska aktorka, która pokazała twarz sauté, jak to określiła. Powiedziała, że ma problemy ze skórą od pół roku i się zastanawiała, czy się pokazywać z makijażem, czy bez. No i myślę, że wiele osób nie pokazałoby się bez makijażu, bo by czuło się samemu ze sobą źle, więc te problemy z tym poczuciem własnej wartości są i one będą, dopóki będą trwały social media i ten chory, przerysowany świat, który w tych social mediach jest promowany.
Dokładnie.
No to właśnie kto i kiedy może się do Ciebie udać?
Zgadza się. Tak naprawdę każdy, kto czuje, że te jego wartości, które wyznaje, rozjeżdżają się z tym jego poczuciem własnej wartości.
Mhm.
Jeżeli dla kogoś właśnie ten wygląd jest ważny, a jednocześnie siebie nie postrzega dobrze, to może się zgłosić.
Mhm.
Jeżeli dla kogoś tą wartością jest asertywność, a zdecydowanie nie do końca potrafi stawiać te granice w relacjach z innymi, to jak najbardziej również może się zgłosić. Myślę, że tak najłatwiej byłoby to określić w taki sposób potoczny, że każdy, kto czuje, że ma niską samoocenę, że nie jest pewny siebie, tak?
Mhm.
To są osoby, które mogą się zgłosić.
Myślę, że tak naprawdę to przyda się każdemu, bo to nie jest warsztat, na którym stworzymy cuda, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby każdy z nas tę wartość ma i ją po prostu w sobie musi odkryć lub wzmocnić. Więc myślę, że tutaj zdecydowanie, mimo że pewnie będzie to odbierane w jakimś stopniu jako warsztat dla osób z niską samooceną tylko i wyłącznie, to niekoniecznie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że też taka różnorodna grupa pozwala czerpać od siebie, tak? Jeżeli jedni będą gdzieś niżej w tej samoocenie, inni trochę wyżej, jesteśmy różni, także możemy się świetnie dopełniać.
Mhm. Mhm. No, ludzie są, no niestety, tak działają media, tak działa świat, że teraz to poczucie własnej wartości, szczególnie u dzieci, jest zaniżone. No ale powiedzmy sobie szczerze, temat dla Ciebie i dla mnie na pewno bliski to są mamy, no i grupa wsparcia dla mam. Ja jestem matką czworga dzieci, Ty wiem, że masz dwoje. Dla kogo, kiedy rusza, kto prowadzi te zajęcia? Co to są w ogóle za zajęcia?
W idealnej wersji powiedziałabym, że to jest dla każdej mamy, <laughs> tak naprawdę, tak, ale no musimy pamiętać też o różnych ograniczeniach, o różnych ograniczeniach czasowych, zasobowych, finansowych, więc też tworząc zamysł tych warsztatów, które będę prowadziła ja, czyli psycholożka, psychoterapeutka i matka, <laughs> która no, zna problemy od podszewki.
Mhm. Mhm.
Także prowadząc i tworząc jakby w ogóle cały zamysł też chciałam, żeby to było coś, może nie na każdą kieszeń, ale na kieszeń większości.
Mhm. Mhm.
Warsztaty ruszają w pierwszym tygodniu lutego.
Mhm.
Będą odbywały się we wtorki. Początkowo planowana godzina to była godzina 19, natomiast troszeczkę dostałam zgłoszeń, że wtedy akurat odbywa się kładzenie do snu, które jak wiemy może trwać różnie długo.
Dzieci są. Tak. Mhm.
Także prawdopodobnie ta godzina ulegnie zmianie, ale tutaj jestem elastyczna, jeżeli chodzi o takie propozycje. Także ruszamy w pierwszym tygodniu lutego dla mam, które po prostu czują, że tego wsparcia potrzebują, dla mam, które czują, że po prostu chcą ponarzekać w gronie mam, które również mają tak jak one, dla mam, które czują, że chcą się zaopiekować tymi swoimi trudnościami, które troszeczkę chciałyby otulić te swoje emocje, dać im takie uważnienie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli gdzieś tam pozwolić sobie na to, żeby one były. To zdecydowanie jest coś ogromnie ważnego, kiedy my dajemy sobie przyzwolenie na to, co czujemy, na to, żeby czuć to, co czujemy, bo czuć mamy prawo wszystko.
Mhm. Mhm.
Może ja się zapiszę.
Zapraszam serdecznie.
<laughs> O 19 to moje dzieci jeszcze nie chodzą spać.
<laughs>
Ale nie, no powiem szczerze, gdyby te 15 lat temu takie warsztaty się odbywały, to pewnie bym się zapisała, tak? Bo myślę, że każdej matce przydadzą się
Jasne.
spojrzenie na siebie z innej strony, prawda? Myślę, że i ta możliwość czucia tego, co czujemy, i możliwość mówienia o tym.
Dokładnie. Dokładnie. I myślę, że też przede wszystkim bardzo otwierające jest to, kiedy widzimy, wow, ktoś ma tak samo jak ja. Ja myślałam, że to ja jestem najgorszą matką na świecie, kiedy daję parówkę na śniadanie, tak?
No.
I kiedy jakby zamawiam pizzę na obiad, a okazuje się, że ta mama, co obok siedzi, to też tak robi.
Mhm.
I ona też puściła czasem bajkę, albo nawet codziennie, bo osobiście naprawdę uważam, że bajki to nie jest żadna tragedia, jeżeli, że tak powiem, dawkujemy je w rozsądnych ilościach.
Mhm. W ilościach.
Także te mamy widzą po prostu, że to jest normalne, że to, że Instagram nam mówi nie, nie wolno, nie puszczaj, to jest okropne, jakby czy czytałaś te badania, czy widziałaś ten filmik, czy słuchałaś tego podcastu? No pewnie, wszystkiego słuchałam, kiedy leżałam w wannie, tak, i miałam ochotę na chwileczkę odpoczynku, a tu jedno z dzieci już się budzi.
Właśnie.
No nie, tak nie jest i myślę, że też ta konfrontacja z rzeczywistością to jest coś, czego bardzo, bardzo potrzebujemy. Uświadomienie sobie tak naprawdę, co my sobie czasem same robimy, kiedy scrollujemy tego Instagrama, tego Facebooka, kiedy sobie wmawiamy, że jakby o, ta dziewczyna to ma idealnie w domu, świetne relacje, czyściuteńko, tak? A tam gdzieś za obiektywem rozlana zupa i złość na dziecko, no uśmiechnij się raz jeszcze, bo jakby tutaj będą lajki, więc trzeba to zrobić, tak? I tak naprawdę no to nie jest realny świat, ale coraz bardziej w niego wchodzimy i coraz mniej, mam wrażenie, krytycznie. Także to jest, myślę, taka ważna perspektywa. Takie ochłonięcie w tej naszej grupie wsparcia będzie.
No. Instagram jest szczególnie przerysowany i może matkom młodym go nie polecam, chociaż mnie motywuje w niektórych momentach. Ewo, powiedz mi, gdzie można znaleźć wszelkie informacje odnośnie Twojego Centrum Psychoterapii i Wsparcia Rozwoju, Przestrzeni Akceptacji?
Można znaleźć naszą stronę facebookową Centrum Psychoterapii Wspierania Rozwoju Przestrzeń Akceptacji.
Mhm. Wspierania, przepraszam, ja się pomyliłam z nazwą. Mhm.
<laughs> Można też znaleźć nas na naszej stronie internetowej przestrzeń-akceptacji.com.
Mhm.
Tam też można dokonywać zapisów, poczytać troszeczkę więcej o tym, czym się zajmujemy, bo Facebook to raczej takie świeżynki, to co na tu i teraz, a jeżeli ktoś chciałby zgłębić wiedzę na temat tego, co w ogóle można u nas znaleźć, to bardziej wtedy polecam stronę lub kontakt z naszymi wspaniałymi recepcjonistkami, które zdecydowanie odpowiedzą na wszystkie pytania.
Mhm. Mhm.
I życzę
Obie zresztą są studentkami psychologii, także szkolimy tutaj pod naszymi skrzydłami kolejne i wiedzą, co robią. Także zapraszam.
I ja polecam wszystkim, że jak mają się wybrać do psychologa czy do psychoterapeuty, to jak najbardziej do Centrum Psychoterapii i Wspierania Rozwoju Przestrzeń Akceptacji do Ewy Witkowskiej-Malinowskiej. Ewa, bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Sama chyba się do Ciebie wybiorę, czy nie mam ADHD.
<laughs> Zapraszam. Jestem w trakcie zakupu kolejnych testów odnośnie właśnie ADHD, także będziemy działać też w tym obszarze już za chwileczkę.
Super, bardzo dziękuję.
Dzięki.